Dzień dobry. Jestem ze stowarzyszenia Lepiej Nie Mieć Śmieci. Dlaczego ma pan kiełbasę na głowie?
To ty nie słyszałeś?
O czym?
A nie wiem, nie słyszałem.
No więc jestem...
Nie słyszałem, co do mnie mówisz, bo jestem głuchoniemy, więc powtórz jeszcze raz.
No więc... Jestem ze stowarzyszenia Lepiej Nie Mieć Miedź, w skrócie L N M. I czy chciałby pan porozmawiać o tym, jak polskie koncerny miedziowe sprzedają nielegalny uran czeczeńskim rebeliantom i przez to słychać charakterystyczny poszum w lesie, bo cały czas kopią ten uran odkrywkowo? I przez to zginęła cała populacja łabędzi na Węgrzech?
Chyba ktoś pukał do drzwi.
Na cholerę ci ta kiełbasa, człowieku.
Bo nie dowidzą, zwłaszcza jak jest ciemno.
Jest środek dnia.
Co? Nie słyszycie? Jest za ciemno.
Może jak zdejmiesz tę kiełbasę z głowy, to lepiej będziesz widział.
Chyba zostawiłem kuchenkę na gazie.
Z drugiej strony jebać łabędzie. Tak naprawdę to takie kaczki z downem.
Bardziej takie gęsi z autyzmem.
A ja jednak wszystko doskonale słyszysz.
O czym?
Że nie masz mordy. O kurwa, co ja zrobiłem? Czy pan rzeczywiście zbezcześcił jego mordę? Co? Ja? Nie, nigdy w życiu. Ja wszystko nagrałem. Nie masz żadnych dowodów. Aha, to w takim razie przepraszam. Dobra, zdefilowałem twarz tego dziada. Co ja teraz zrobię? Myśl, szybko, szybko, myśl. A, ja wszystko słyszałem, jesteś u pani. A w ryj chcesz bakłażanie? Haha, tu cię mam, bo nie mam ryja. Jestem bakłażanem, zapomniałeś? To twoja wina. To wyłącznie twoja wina. Gdyby nie ty, to bym się nie urodził. Widzisz, co się zrobił? A to nie fakt.